Jeśli idzie o pana Trzaskowskiego, to y, przypomnę tylko, że jest to de facto kandydat PiSu i kandydat Jarosława Kaczyńskiego. Ja startowałem pięć lat temu w wyborach prezydenckich i kandydatką Platformy była pani Kidawa-Błońska, która w sondażach miała czasami w porywach dwa do trzech procent albo cztery procent. I wtedy Platforma chciała ją wymienić, bo widziała, że pikuje. Ale nie było to możliwe bez dogadania się z Kaczyńskim. I spotkali się, spotkało, spotkali się odpowiedni ludzie z PiSu i z P O i domówili się, zawarli deal, że Kaczyński zgadza się na wpuszczenie Trzaskowskiego, podmiankę, natomiast w zamian za to Platforma, czyli Tusk, nie będą y, podważać legalności wyborów, które odbyły się w niekonstytucyjnym terminie. I do teraz y, trzymają się tej zasady. I y, ja mogę podejrzewać, że tak naprawdę Kaczyńskiemu na rękę jest Trzaskowski i nie mogę wykluczyć, że to Kaczyński chce zwycięstwa Trzaskowskiego i dlatego też wyciągnął akurat takiego kandydata. A jeśli idzie o pana Trzaskowskiego, to gdy pięć lat temu pomiędzy pierwszą a drugą turą przypomniałem pewien epizod, to zarzucono mi, że ja go popieram. Nic bardziej mylnego, ale powiedziałem prawdę o panu Trzaskowskim. Zresztą później w Wikipedii napisano przy moim życiorysie, że nikogo nie poparłem w drugiej turze. Ale cóż wzbudziło taką wrzawę? Otóż przypominam, że swego czasu telewizja Trwam, która aspiruje do telewizji katolickiej, starała się o wejście na multiplex i prosili mnie ojciec dyrektor Tadeusz Rydzyk, zakonnicy i w ogóle środowisko toruńskie, abym przeprowadził negocjacje, które umożliwił notabene poseł S L D Marek Siwiec. Ja się spotkałem ze wszystkimi członkami Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji i na sam koniec proszony byłem przez Toruń, aby spotkać się z panem Rafałem Trzaskowskim, który przestał być europosłem, a był ministrem cyfryzacji. Ja go pochwyciłem na lotnisku w Brukseli i mówię, słuchajcie no, panie ministrze, czy podpiszecie ten dokument nadający możliwość nadawania, czyli <laughs> ten telewizji Trwam? On mówi, dawajcie, ja nie mam takich uprzedzeń jak moi starsi koledzy. I podpisał ten dokument. A chcę powiedzieć, że Jarosław Kaczyński wtedy blokował telewizję Trwam i jak mi przekazano w Toruniu, robił wszystko, aby to odwlekać, aby większą oglądalność zyskała Republika i aby to przebiło. Wobec tego proszę nie demonizować jednego czy drugiego kandydata, nie odczytywać absolutnie mojej wypowiedzi jako poparcie dla jednego albo drugiego. Mówię, że PiS i P O to jest to samo zło. To są dwa konie wypuszczane przez dwie różne stadniny. Tylko że właściciel tych stadnin jest ten sam. Nie ma się co czarować. Po prostu trzeba rozbić ten duopol, bo ten układ jest już domknięty. To, że startuje tych dwóch rzekomo różnych, a tak naprawdę takich samych kandydatów, świadczy o tym, że to jest po prostu domknięte. I, i to drugie pytanie, tak, dlatego uważam, wiele osób też tak sądzi, zastanawiając się, czy w ogóle iść na te wybory, bo można obniżyć frekwencję i pokazać, że my się z tym nie